Zed gon' give it to ya. Fuck waiting for you to get it on your own. Zed gon' deliver to ya. Jaws drop, walking to a lane with zeal. But the non-stop composites burst your feel. Go hard, kill a shitty fizzes. Now I got such a good farm that'll make the motherfucking mid laner regret it. Damn right, and I'll do it again, 'cause I am tight, so I got to win. A shared lane with the enemy. No matter how many ganks you attempting, I'll break you, you enemy. You new mid laners never wanted nothing but your life saved, bitch.
Witam wszystkich ponownie, tutaj jest Pan Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z League of Legends. Dzisiaj będę grał Zedem na midzie, za chwilę co, gdzie i jak, tylko to i owo kupmy.
Welcome to Summoner's Rift.
Welcome, welcome.
Balance is weakness.
Tak, równowaga jest dla słabych, więc jak sami widzicie, jestem Zedem na midzie. Solo top Shen, support Alistar, AD Carry Quinn i Jax w jungli. Przeciwko sobie Renekton, Teemo, Master i Orianna, a także Ezreal. Zobaczymy, jak to będzie.
Tradition is the corpse of wisdom.
30 seconds until minions spawn.
Dobra, to co, może parę słów na temat Zeda. Zed jest naprawdę bardzo fajną i fantastyczną postacią. Nie jest to postać, powiedzmy, typu, nie wiem, Alistar tutejszy, jakiego tu mamy, gdzie zagrasz jeden mecz i może być półbogiem, wystarczy, że go ogarniesz. Z lekka, po jednym meczu już będziesz wiedział, co się z tą postacią robi, co ona potrafi i tak dalej, i tak dalej. Nie, Zed jest zupełnie inny, <clears throat> nim trzeba zagrać kilkanaście, kilkadziesiąt meczy.
Minions have spawned.
Dobra, może te kilkadziesiąt meczy przesadziłem, ale te kilka, kilkanaście meczy trzeba zagrać, żeby ogarnąć przede wszystkim jego cień, jego umiejętności, to co potrafi i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mając Orianę, ciekawe kto będzie. Osobiście pragnę tu podziękować jednemu facetowi, już nie chcę wymienić jego niku, za udostępnienie mi LOLCurse'a, Voice Curse, przepraszam, <laughs> czy tam Curse Voice.
The shadows have enlightened me.
No niestety ja tego nie używam, ponieważ nie jest to jeszcze idealna wersja, finalna i dosyć często mam jakieś tam błędy, bugi, co mnie osobiście irytuje.
No technique is forbidden.
No i cóż, bywa i tak. Jak sami widzicie, jestem Zedem. Niestety ja nie, ze mnie jest żaden Bjergsen, czy chociażby Faker.
Without a sound.
Mogę być słaby, bądźcie tego zajebiście świadom. <laughs> Oczywiście postaram się zagrać jak najlepiej.
Balance is a fool's master.
Przynajmniej jeżeli nie będę miał killi, żebym nie feedował. A jeżeli mi to się uda.
The truth lies in darkness.
Dobra, Orianna, kochanie, jeszcze masz stosunkowo dużego damage'a. Chociaż jej autoataki są irytujące, naprawdę.
Do not fear the shrouded path.
No, ze względu na jej pasyw.
Secrets kept are weapons wasted. Brave the shadows, find the truth.
Dobrze, elegancko. Suka, report. <laughs> No bywa tak, wzywałeś pomocy, więc cóż mogłem zrobić więcej.
What I have done cannot be undone.
Przynajmniej mam blue.
The truth lies in darkness.
Dobrze. Co ja maksuję u Zeda? Maksuję Q, nie wiem, czy to jest dobre, nie wiem, czy to jest złe.
Secrets kept are weapons wasted.
Moim zdaniem jest to dobre ze względu na to, że mogę harasować dosyć porządnie. Połkować, harasować, jak to woli. Przeciwnika. Wiadomo, większy damage.
The shadows have enlightened me.
Ktoś tam w ogóle kiedyś prosił mnie o to, żebym nagrał Zeda. No ja byłem sceptycznie nastawiony ze względu na to, że Zedem za bardzo grać nie umiem, tak?
An ally has been slain.
To nie chciałem się po prostu ośmieszyć.
I have done cannot
Wydaje mi się, że Zed w ogóle może kontrolować na spokojnie Orianę, ze względu na to, że Zed jest mobilny, no a Orianna ma spell, jakie ma.
Tradition is the corpse of wisdom.
No bez kitu. Dobra, ja mam już piąty poziom.
Balance is a fool's master.
Jeszcze dobry haras pójdzie na Orianę. Użyję ulti, powinno być po ptokach, ale zobaczymy, jak to będzie. Tak wam powiedziałem wcześniej, ja nie jestem fakerem bądź Bjergsenem.
Without a sound.
W opisie filmiku będziecie mieli linki do ich filmów. No może nie do ich filmów, ale do tego, co oni wyprawiają Zedem. To, no cóż, zobaczycie, o kim mówię, o co mi chodzi dokładnie.
Balance is weakness. No technique is forbidden.
Dobra, niestety haras mi się nie udaje, bo Orianna teraz naprawdę gra dosyć spokojnie, defensywnie, pasywnie.
Brave the shadows, find the truth. Do not fear the shrouded path.
Na szczęście nie ma many, więc nie powinno być jak źle, ale ma jeszcze kurde flesza.
Brave the shadows, find the truth.
What I have done cannot be undone.
Niestety, niestety ja dosyć mocno puszuję.
No technique is forbidden.
Znaczy, nie z mojej dokładnie winy, bo chcę kurde jak najbardziej obić się Orianę, żeby miała jak najmniej HP.
The truth lies in darkness. Balance is weakness.
Dobra, postawmy warda, bo obawiam się kurde, kurde tego mastera.
Tradition is the corpse of wisdom.
2-1 dla nas, 2-1 dla nas. Kto tam w ogóle padł? Ja nawet się jakoś niespecjalnie przyglądałem. Shen nam padł.
The shadows have enlightened me.
An enemy has been slain.
They follow the wrong master.
Na chwilę obecną w ogóle nie ma sensu, żebym rzucał się na Orianę. Ze względu na to, no cóż, ona ma dużo HP. Za dużo.
The shadow is within.
Jeśli chodzi o Zeda, jeżeli używacie ulti, to wypadałoby, żebyście mieli wszystkie spele. Bo to jest dodatkowy damage.
Secrets kept are weapons wasted.
Czy Orianna się cofa? Nie, nie cofa się.
None escape the shadow.
No cóż, dziewczyna nie ma ze mną życia.
Without a sound.
You have slain an enemy.
Dobrze, elegancja Francja. Cofnijmy się.
Balance is a fool's master.
I tak jak wam powiedziałem, Zed jest przewspaniałą postacią, tylko trzeba nim jednak trochę pograć, żeby go ogarnąć. Jak na razie mam najwięcej farmy i 2 kile i mam 2,5 tysiąca.
An enemy has been slain.
I od czego by tu zacząć? Dobra, od Bloodthirstera zacznę. To może już kupmy sobie buty, ajonki.
Do not fear the shrouded path.
Jeśli chodzi o Zeda, Zeda buduje się tylko i wyłącznie Full AD. Nie mam tu oczywiście na myśli Infinity Edge i takie tam rzeczy dające szansę na krytykę, ale na przebicie. Black Cleaver, czyli czarny tasak. Last Whisper, czyli ostatni szept. Czy Bloodthirster.
Tradition is the corpse of wisdom. Balance is a fool's master.
Czyżby Orianna sobie odpuściła mida?
The shadows have enlightened me. Brave the shadows, find the truth.
Tak jak powiedziałem, chyba Zed jest kontrą na Orianę.
I have done cannot be undone.
Bo ja jestem zbyt mobilny, zbyt mobilny. Wszystkie postacie na midzie, które są mobilne, no cóż, mają naprawdę dużą przewagę.
Without a sound. No technique is forbidden.
Patrząc na przeciwnika team, mam, tym bardziej, że ja mam jeszcze dużą przewagę. No ze względu na to, że nie ma tam specjalnych tanków tak naprawdę.
Secrets kept are weapons wasted.
Nie planuję tego puszować, widzę mastera.
Do not fear the shrouded path.
Killing spree.
Dobra, elegancko.
The truth lies in darkness.
Ja Zeda nie mam kupionego, jeszcze korzystam z rotacji.
Punish restraint.
Dlaczego go jeszcze nie kupiłem? Ze względu na to, że w maju będzie wyprzedaż... <laughs> O Jezus. W maju będzie wyprzedaż run. To znaczy stron dokładnie run.
Balance is weakness.
Dlatego chcę zaoszczędzić, żeby mieć więcej niż 3 strony runy. Na supporta planuję jeszcze coś zbudować i na AD carry.
Secrets kept are weapons wasted.
Zobaczymy, jak to będzie.
An enemy has been slain.
Do not fear the shrouded path.
Albo dobra, jeszcze się nie cofnę, wykorzystam potkę. Teraz sam będę grał lekko defensywnie.
No technique is forbidden.
No bo tego Orianna zacząłem mnie lekko bijać.
Tradition is the corpse of wisdom. The shadows have left me.
Właśnie o tym jeszcze mówię, ja dokładnie jeszcze zadanie ogarnąłem, niestety.
Your turret has been destroyed.
Brave the shadows, find the truth.
Dobra, 11 poziom i planuję w nią się wbić.
The truth lies in darkness.
105 farmy, jak na razie najwięcej.
I have done cannot.
I tak ma zostać do samego końca. Niestety Renekton już tam zbił wieżę na topie. Znowu widzę Mastera.
Balance is a fool's master.
Mam Reda, chciałbym go wykorzystać na Orianie.
Rampage.
Balance is weakness.
Dobra, 11 poziom, planuję teraz wbić w Orianę. Niestety nie mam Reda, ale mam Ignite'a, <clears throat> więc zawsze jakiś tam plus.
Without a sound.
Chociaż ona teraz ile ma HP? Tak w ogóle 800.
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Tradition is the corpse of
Rampage.
Dobra, Oriana zabita.
wisdom.
Shen za dużo nie pomógł, ale to nic. 11-1 dla nas. Na bocie sobie naprawdę bardzo dobrze radzą, aczkolwiek Shen dał dupę na topie. Trochę przynajmniej. Teraz sobie zbudujemy takie cacuszko.
The truth lies in darkness.
W sumie być może jak będę miał chęci, <laughs> to zademonstruję wam, na czym polega Curse Voice albo Curse Voice. Tak się to bowiem nazywa.
Brave the shadows, find the truth. Ignorance is fatal.
Dobra, niech Alistar przyjmie tego smoka na klatę.
Without a sound.
Do not fear the shrouded path. Secrets kept are weapons wasted.
Unstoppable.
The shadows have enlightened me.
I gitara. Shengo fajnie obił, jeszcze rzucił mu Ignite'a.
Cut the last breath from them. I am the blade in the darkness. No technique is forbidden.
Dobra, 11-1 dla nas, z czego prawie połowa to moje kille. Jak widać, naprawdę bardzo dobrze mi idzie Zedem.
Balance is a fool's master.
A no ale niestety Orianna też trafiła na no, złego przeciwnika bądź co bądź.
Unstoppable.
Only the worthy will survive.
13-1 już jest, naprawdę elegancko idzie nam.
Shut down.
Balance is weakness.
Nie słyszę cię, na razie, okej? Dlaczego oni fokusują Alistara? Bo ma Reda być może.
What I have done cannot be undone.
An enemy has been slain.
Dobrze, pocisnęli.
Shut down.
The shadows have enlightened me.
Dominating.
Do not deny me.
Dobra, przynajmniej puszyjmy tego mida jak najbardziej się da.
No technique is forbidden.
Your team has destroyed a turret.
The truth lies in darkness.
Dobra, oczywiście tutaj widziałem Mastera.
It's kept our weapons rusted.
Shut down.
Dobra, moja wina, zdecydowanie moja wina. Jeszcze przez przypadek rzuciłem Ignite'a na Renektona zamiast na Mastera. Aczkolwiek widzę, że tutaj idą plecki.
An enemy has been slain.
Dobrze, przynajmniej mam asystę. Gdybym miał ulti, to zapewne zabiłbym Mastera. No i cóż, wygrałbym. Przeżyłbym, to mam na myśli. No właśnie, Zed, tak jak powiedziałem wam, jest tak powiedziałem wam, tak wam mówię. Jest naprawdę fantastyczną postacią i tak dalej, tylko jest jeden minus.
Do not fear the shrouded path.
Bez ulti on jest naprawdę słaby.
Your team has destroyed a turret.
Bo trudno mu zabić kogokolwiek bez ulti. Uciec też, bo na przykład rzucam na kogoś ulti, oni mnie dalej biją. Ja dalej, nie wiem, z W przed siebie, następnie za pomocą ulti cofam się.
Tradition is the corpse of wisdom. Yeah. Balance is a fool's rest.
An enemy has been slain.
Dobra, dobra, dajemy czadu, być może mi się go jeszcze uda ubić.
Without a sound.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Dobra, ledwo, bo ledwo, ale mi się udało.
I am a blade in the darkness.
Okej, poddaję się. Dobra, <laughs> to był króciutki odcinek, mam nadzieję, że wam z grubsza zademonstrowałem siłę Zeda, a także własny skill. Więc to by było na tyle, zapraszam do komentarzy, subskrypcji, ocen. Trzymajcie się, do usłyszenia, hejos!